Witam o poranku, witam serdecznie wszystkich fanatyków gry FC25. Siema, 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 siema!
Partnerem dzisiejszego materiału jest strona CaseHug, gdzie możesz otwierać skrzynki oraz trafiać twoje ulubione skiny do CS2. Dodatkowo przy rejestracji z kodem Zalewskyy 10% bonusu oraz darmowa skrzynka. Link do rejestracji w opisie i przechodzimy do dalszej części materiału.
Pasiuchy otwieramy. Delikatny pack opening na start, zanim sobie zaczniemy FUT Champions. Zanim napoczniemy, jest walkout w ogóle, to będzie pop. Oby Bale, oby Bale, pliska. Siabangaj. Jednak Mike no w sensie to było do przewidzenia, no. A oglądaliście walkę? Oglądaliście walkę ogólnie Tysona z tym? Z tym ziomalem drugim? Bierzemy do klubu, nie? Panowie, same zmartwienia, tylko nie zmartwienia. 35 razy 7, 5 plus. Walkout, elo, nie wierzę, Rolfo. Okej. Siema Gajos, siema Szybki. Starszy youtuber szuka zrozumienia młodego Zesia po... Ajajaj. <laughs> Bez kitu. Nie no. Ja uważam, że ten... Uważam, że... No się... Szkoda trochę, że i tak skończył grać w tę gierkę, ale jak nie ma totalnej przyjemności, to nawet nie ma co ogólnie namawiać, nie? No bo to nie o to w tym chodzi. I jakby... No każdy, kto ogólnie gra w tę grę, powinien czerpać z niej jakąkolwiek przyjemność, nie? Ja sobie oglądałem wczoraj stream Izako i tam nawet po strzelonej bramce nie ma celebracji, nie? Więc jest średnio. Max Uwidza! Pyk! Campbell to leci 100%! No! Haha! Rozpozna ikonę po sylwetce. Powinien być jakiś challenge w ogóle. Ej! Może to jest zajebisty pomysł. Dajcie znać, co o tym pomyślę na serię. Czyli rozpoznaj piłkarza po walkoucie. Ale jaja. O kurna, legioniści panowie atakują. Kto to jest? Ole ma składzior. Gdzieś, że Izak kończy karierę Pipacza. Słuchajcie, karierę to miał Boniek. Czemu to jest gol? Jest dobry ten. Jest? Jest golazo, vamos, ale lobik. Siema Ziutek. Dziękuję za Prima. Dziękuję panowie, bo tu nadjeżdża Hype Train. Dzięki za cały ten. Za wszelakie, słuchajcie, formy wsparcia. Dawaj go, Leo. Co poszło nie tak? Słuchaj, no zawsze odpada słabsza jednostka, nie? Panowie, Rafael Leao, nie wierzę. Mamy 2-1. Siema Zbysiu Kułarski. Na greenie jest. Rafael Leao, panowie, no i wystarczyło, no Jerku. No i baja. Weekend jest dla PSA, no a jak? Typu Champions, a ja SB? No i stary, no i wszyscy zadowoleni.
No i pyk, no i się otworzył worek z bramkami. No i baja, wystarczyło się troszeczkę obudzić. Panowie, nie ma żadnych dram. W sensie, ja ogólnie wydaje mi się, że jak miała być jakaś taka poważna drama na polskiej scenie, to myślę, że byłaby z moim udziałem, nie? Ja jestem pierwszy do takich akcji, do jakichś koperkowych afer. Panowie, zapraszam na seans. Nie jest to dobre. Nie lubię tak grać. No i dobra, no i tak można grać, no i baja, no. Dzięki kierownik porodu za Prime Week, dziękuję.
Mały przerywnik, ponieważ część osób pyta, kiedy premiera kursu. Kurs już wystartował, zalewskyy.pl, jeżeli wpiszecie, tam macie stronę, tam macie pełny kurs lub po prostu wejdźcie sobie przez opis, a ja pokażę wam szybciutko, co w kursie znajduje, najważniejsze elementy oraz pierwsze opinie pierwszych kursantów. 8 rozdziałów od totalnych podstaw, zanim wejdziesz do gry, jak rozpocząć spotkania dla graczy mniej zaawansowanych i później od samego początku, czyli najważniejsze, gra w obronie, konstruowanie akcji, gra w ataku, wykańczanie, stałe fragmenty, podsumowanie. Moim zdaniem całkowita wiedza na temat gry, w szczególności dostaję bardzo dużo feedbacków na temat gry w obronie, jeżeli sobie rozwiniecie tak naprawdę 11 lekcji, 11 pełnych lekcji, które trwają między 7 a 10 minut. Całkowita wiedza, jak bronić w tej grze. Wiele osób po prostu przegrywa jeszcze przez złego defa, także tutaj macie całkowitą wiedzę, jak bronić. Na ekranie macie również pierwsze opinie pierwszych kursantów, którzy progresują zarówno w Division Rivals, jak i lidze weekendowej. Zapraszam serdecznie, zalewskyy.pl i progresujmy wspólnie. Przechodzimy do dalszej części materiału.
Powiedz, jak często wymieniasz pada? Szczerze, nie wymieniłem go od, nie wiem, od roku chyba ponad. Ale niedługo już będzie tak zużyty, że będę musiał ten. Będę musiał wymienić. Ole, Frenczyk, stary. O kurna, oj, oj, oj. Panowie, power shotcik, Frenczyk, no jest 2-0, nie? No jakim cudem to jest dobry ball? Czemu ta piłka przechodzi? O, no i pyk. Elo Adi. Mam nadzieję, że instrukcja była jasna i klarowna, no. Wychodź z tego meczu, mordziu Champik, bo to szkoda czasu, nie? Ajejejejej, ojuj, oj, oj, oj. I wszystkie schematy, wolne, rożne. O, i gol na zielonce, no i pyk. O, będzie gol, będzie rage quit chyba. Srogie man to było. No CR7 gołcik, no a jak? CR7 gołcik. O, RQ chyba, tak? Tak jest! Uhuhu! Juhu! Sorry, sorry, sorry. Dziękuję za followka nowego. A, wzięli mi tego. Ej, bo tu leci jakiś miks w ogóle Ameryczki w porównaniu z tym. Czy w porównaniu? W połączeniu. Z Okekelem?
Jest! Nie wierzę. 1-0, let's go! Frenchik jedzie. No na żółtym se strzelam. Jakoś się dziwnie ogólnie gra. Siema Pitras. Ale najlepsze jest to, że gościu stał cały czas w ogóle na innym zawodniku, nie? Gol? No panowie, Stifler na opatkach, nie? Siema King Orlica. Czemu nie ma na rynku Chiesy od wczoraj? No bo nikt nie wypakował Chiesy od wczoraj. I pyk! Stifler! I Greedy Dance'a dla Stiflera jedziemy. No pewnie! Bo on gra takie na przykład, nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, ale on nie gra z prawej nogi takich zawijasków, takich takiej wkrętki, tylko on takie jakby tak fałszykiem zagrywał te Frenche. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale przez to, że ma ogólnie, no Stifler 1990, ty to serio musiał być Stifler. Normalnie, stary. No i fajnie jest. No i pozdro Stevie. Okej, nowy Ruben Dias, Sissoko Thuram, Son Torres. Torres ma fineski? Możecie mi dać znać, będę wdzięczny. Ten Dembele to już nie ma w ogóle odjazdu po tych speedboostach, nie? No i pyk. Co za... Naprawdę, taki upocony Ukrainiec, że to jest koniec, nie? Niech se idzie pograć ProLadder, nie? Z takim gameplayem. Gościu, człowieku, mistrz świata.
Meanwhile.
Vieira se obok piłki biegnie. No nie mów, że to jest idealny ball. Ciekawe od kogo? Ej, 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 to jest pecetowiec? Ja węszę jakiś spisek, nie? Co to za ball był w ogóle idealny i co to za wykończenie? Będzie analiza meczu, bo mam wrażenie, że to jest jakiś cheat, w sensie to jest jakiś boost, naprawdę. To jest jakiś boost na pasy czy coś w tym stylu. Jak sobie zwrócicie uwagę, ile razy w ogóle nie łapało moich zawodników, jest analiza, nie? Jest analiza, będzie widać chyba teraz bez tego. Bo dla mnie bardziej chodzi po pierwsze o jego pasy, a po drugie moje. Bo w ataku, jeżeli chodzi o strzały i tak dalej, no spoko. Ale jeżeli chodzi o pasy, które ja podawałem, to jest dziwne, nie? To jest dziwne. Zaraz wam pokażę sytuację, o której chodzi. No zaraz sobie zagramy dalej, ale chodzi mi o to, patrz. Gościu se w ogóle jedzie na tym, na first time pasach, nie? Wszystkie first time pasy idą.
Patrz, gościu klei akcję z samych ogólnie podań z pierwszej piłki, gdzie moje to idą takie kapcie, że to jest przesada, nie? O, patrz, to jest w ogóle, tu jest w ogóle, tu mi śmierdzi coś. Że gram na przykład R1X-a, Valverde do tego. Tu jest R1X zwykły, do Dembele i ta piłka w ogóle jakoś podskakuje. Ogólnie first time pasy, okej, spoko. I co się dzieje potem? Piłka się odbija. No i stoją se ogólnie ten, i stoją se we dwóch w ogóle, nie? To jest gol z tego. No szkoda, że mój Van Dijk tak nie strzelał. Znaczy nie chcę mi się całego meczu oglądać, ale still. Driven pasik zwykły, gdzie ja zawsze gram Frencha po tym. I czemu to skacze? To jest drugi taki pas, że ta piłka skacze. O, no i pyk, no i Frenchik. No bo nie spotkałem się jeszcze z czymś takim. Są ogólnie cheaterzy, co nie wiem, co ci sprint wyłączą, całą drużynę kontrolują albo cokolwiek. Ale nie spotkałem się z czymś takim jeszcze. Co to jest za ball? Prawo. Wirtz z lewej nogi. Wirtz z lewej nogi. I taka Smith, bez niczego, bez greena, bez niczego, bez żadnego greena. I to siedzi. Ja mam wrażenie, że to nie jest jakby taki stricte cheat, że komuś ten, ale po prostu, o, zobaczcie co, patrz. Przyjmuję w ogóle tego, przyjmuję sobie, patrz, przyjmuję sobie tego. Dembele sobie przyjmuję, chcę zrobić ball rolla i sobie podbijam piłkę. To jest pasik do tyłu z lewej nogi. Nie będę analizował, ale no uważam, że coś ala pass assist. No w sensie, ja miałem wrażenie, jakbym grał na manualnych podaniach, nie? Panowie, nagródki sportowe 13-1, niestety cheater nas pokonał. No szkoda, tak? Szkoda, szkoda. Szkoda, że tutaj ludzie cheatują, no ale jest jak jest, jest jak jest, jest jak jest. Nie będziemy narzekać. Wszystkie inne swoje mecze wygraliśmy na Road to Glory, więc nie będziemy narzekać. Szybkie nagródki wjeżdżamy. Pierwsza paka wjeżdża na sportowo z walkoutem, całe szczęście. Uff, Eśpek? To jest KDB chyba, tak? To jest KDB. Ile obstawiacie, cwaniaki, eventowych kart, co? Tak jedną chociaż? KDB to niezły fodder swoją drogą. Zero? No w sensie nie dziwię się po tym ogólnie, po tym, ile tych kart można trafić. Okej, jest inform. Jadą. O! Hero! Hero? Enka? Łe, kto to jest? Cahill? A to jest jakiś nowy hero? Ty, on jest chyba jakiś nowy. Co ja to trafiłem? Co to w ogóle jest, ty? Ty jesteś coś warty? No a jak? No pewnie! Ty, ale jajca! Ej, trafiłem coś wartego więcej niż Quixel? Nie wierzę, ty. Pewnie szacunek do widza, no a jak jeszcze do subskrybenta, to już w ogóle. To są tak zwane porachunki subskrybenckie. Dobra.
Miodzio, 2 razy 8-8. Tylko bez Odegaarda i bez Hegerbergi jestem zadowolony, błagam. O, bez eventowej, czyli będzie Hegerberg. Nie, będzie Śpek i będzie KDB po raz drugi. Szczerze? O, Oblak jeszcze. I KDB, no i świetna paka. Cóż za traf. Cóż za traf. Czyli bez nowek. Dajcie Marka Hamsika albo Ginolkę. Pyk! Nie, o, to idzie ona. Nie. Enka? Nie! Kto to idzie, ty? Nie, to będzie jakiś Morientes. Co to jest za hero, no? I z czego ty się cieszysz, ty? Next FUT Champions na Ariala. O, ma Ariala? Uhuhu. Dajcie jeszcze tego, Mirka Klose, jedziemy FC Aerial, nie? Jakiegoś Maicona na PO jedziemy.